Dlaczego mówimy i nie wódź nas na pokuszenie w modlitwie Ojcze nasz? Modlitwa ta jest jednym z najważniejszych tekstów w tradycji chrześcijańskiej, uznawanym za wzór modlitwy przez Jezusa. W jej kontekście prośba i nie wódź nas na pokuszenie ma głębokie znaczenie teologiczne i duchowe. W wielu tradycjach religijnych pokuszenie postrzegane jest jako test, który może prowadzić do grzechu. W chrześcijaństwie uznaje się, że każdy człowiek jest podatny na pokusy, które mogą przybierać różne formy, od materialnych pragnień po moralne dylematy. Prośba o nieprowadzenie na pokuszenie podkreśla zależność człowieka od Boga. Modlący się wyraża przekonanie, że tylko Bóg ma moc ochronić go przed złem i trudnymi wyborami, co jest wyrazem ufności w Bożą mądrość i opiekę. Choć modlitwa prosi o ochronę, nie zwalnia to człowieka z odpowiedzialności za swoje czyny. W chrześcijaństwie kładzie się nacisk na osobistą wolę i zdolność do podejmowania decyzji, co oznacza, że każda osoba ma obowiązek aktywnie unikać sytuacji, które mogą prowadzić do grzechu. W różnych tradycjach chrześcijańskich można spotkać się z różnymi interpretacjami tej frazy. Niektórzy teolodzy twierdzą, że lepszym sformułowaniem byłoby nie wystawiaj nas na próbę, co sugeruje, że Bóg nie jest źródłem pokuszenia, a raczej prosi się Go o wsparcie w trudnych momentach. Modlitwa Ojcze nasz jako całość jest często używana w liturgii, podczas osobistych modlitw, a także w momentach refleksji. Jej recytacja ma na celu przypomnienie o relacji z Bogiem oraz o moralnych i duchowych wartościach, które są ważne w życiu chrześcijanina. Ta część modlitwy, podobnie jak pozostałe jej fragmenty, zachęca do głębszej refleksji nad własnym życiem i relacją z Bogiem oraz do dążenia do moralnego życia w zgodzie z naukami Jezusa. Zasubskrybuj ten kanał, aby poznać więcej tajemniczych i fascynujących legend, o których słyszeli tylko nieliczni. Zostaw like i napisz w komentarzu, jeśli materiał Ci się spodobał. I pamiętaj, oni są wśród nas.